Jesteśmy na Polanie Jakuszyckiej na siódmym rowerowym biegu Piastów. PKO Bank Polski po raz kolejny jest sponsorem tego wydarzenia. Ponad 1000 zawodników bierze udział w wyścigu w Górach Izerskich. Najmłodsi na dystansach od 500 do 1500 metrów, a dorośli nawet na dystansie 60 km. Ponad 30 pracowników PKO Banku Polskiego przyjechało walczyć w dzisiejszych zawodach.
Świetna sprawa, jest się gdzie zmęczyć, super zjazdy, super podjazdy, po kamieniach, no wszystko, wszystko, wszystko było.
Troszkę błota, troszkę wiatru, ale warunki bardzo dobre.
Wszystkich zachęcam, żeby przyjechali za rok.